Oferta firmy Trakcja S.A. została już sprawdzona i spełnia wymogi. Miejski Zarząd Dróg i Komunikacji w Radomiu rozstrzygnął przetarg. Teraz czekamy na ewentualne odwołania.
Zgodnie z zapowiedziami druga z ofert w kolejce została uznana za prawidłową, najlepszą i z firmą Trakcja będzie Miejski Zarząd Dróg i Komunikacji mógł przystąpić do podpisania umowy, ale nie wcześniej niż za 10 dni. Dlaczego nie wcześniej niż za 10 dni? Takie są przepisy, to jest czas na ewentualne odwołania. Odwoływać się mogą tak naprawdę wszyscy uczestnicy postępowania.
Przypomnijmy, że pierwotnie najlepszą ofertę złożyła firma Primost Południe z Będzina. Do Krajowej Izby Odwoławczej wpłynęło jednak odwołanie, które po analizie zostało uznane za zasadne.
Ta firma jest w sporze z MZDiK i czekamy również na decyzję sądu. Ta firma złożyła wniosek o zabezpieczenie w postaci niepodpisywania umowy przez MZDiK, ale sąd ma termin na rozstrzygnięcie tego wniosku wcześniej niż za te 10 dni od rozstrzygnięcia, więc będziemy już wszystko, w ciągu tych 10 dni będziemy wszystko wiedzieć.
Od podpisania umowy wykonawca będzie miał 24 miesiące na realizację zadania, czyli zburzenie wiaduktu i postawienie nowego.